Od stycznia wchodzi strefa czystego transportu. Jesteśmy w intensywnych przygotowaniach do jej jak najlepszego i bardziej profesjonalnego wdrożenia. Stąd też z racji chęci oczywiście ogromnej współpracy zarówno z policją, jak i Strażą Miejską, chęci obustronnej, co należy zaznaczyć. Dzisiaj odbywa się właśnie szkolenie dla służb mundurowych. Jest to pierwsze tego typu szkolenie, gdzie chcemy przedstawić już system, jak on działa i opowiedzieć też o pewnych przepisach, które będą wchodzić właśnie od wspomnianego stycznia przyszłego roku.
W tym szkoleniu uczestniczą funkcjonariusze Wydziału Ruchu Drogowego. Oni pierwsi będą mieć kontakt z kierowcami, którzy wjeżdżają do miasta Krakowa w tej nowej rzeczywistości ze strefą czystego transportu. Policjanci Wydziału Ruchu Drogowego będą musieli udzielać informacji, przez pierwszy początkowy okres pouczać kierowców, gdzie mogą dokonać opłaty, jakie wykroczenie popełniają i co zrobić, żeby móc jechać dalej zgodnie z przepisami.
W celu przybliżyć zarówno założenia strefy, jak i przybliżyć narzędzia, które będą wspomagać funkcjonariuszy w weryfikacji uprawnień, tak żeby kontrola była jak najbardziej sprawna i umożliwiała bardzo szybkie zweryfikowanie tutaj uprawnienia. Oczywiście będziemy też również w trakcie szkolenia odpowiadać na pytania, bo wiele szczegółowych przypadków jest tutaj uwzględnionych, żeby każdy, który jest zwolniony ze strefy czystego transportu, mógł zostać prawidłowo odczytany przez funkcjonariuszy.